Fryzura fresh, wąsik siedzi pam, chociaż fryzura w moim przypadku to jest dosyć duże nadużycie.
Oh yeah.
A dzisiaj o panu komendancie, który potrącił pieszego. Poseł Braun niszczący choinkę w sądzie. O wybuchu gazu w Katowicach, który zniszczył kamienicę i o wielu innych. Ja jestem Bagiet, były policjant. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. No kolejny tydzień, który obfitował w różne ciekawe i dosyć kontrowersyjne rzeczy, ale dzisiaj o dziwo też jakieś pozytywne newsy na temat policji. Zaczynamy oczywiście newsem najgłośniejszym, czyli pieszy potrącony przez wyprzedzające auto. Za kierownicą zastępca komendanta radomskiej policji. Jak czytamy na T V N Warszawa, pierwszy zastępca komendanta miejskiego policji w Radomiu potrącił pieszego. Ze wstępnych ustaleń wynika, że do wypadku doszło, gdy w drodze na służbę mężczyzna wyprzedzał inny pojazd. Uderzył wówczas w trzydziestosiedmiolatka idącego lewą stroną jezdni. Jak czytamy potem, panu potrąconemu podobno nic aż takiego się nie stało.
Kurwa, przepraszam, jesteście cali?
Z racji tego, że jest to zdarzenie z udziałem funkcjonariusza policji, to wszystkie czynności na miejscu prowadzi prokuratura, ponieważ z tego, co czytamy tam dalej, mogą być one prowadzone też pod kątem przestępstwa z artykułu sto siedemdziesiąt siedem paragraf jeden kodeksu karnego, kto naruszając chociażby nieumyślnie zasady bezpieczeństwa w ruchu lądowym, wodnym lub powietrznym powoduje nieumyślnie wypadek, w którym inna osoba odniosła obrażenia ciała określone w artykule sto pięćdziesiąt siedem paragraf jeden, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Tylko że ja nie wiem, czy tutaj będą w ogóle takie obrażenia, więc ja podejrzewam, że to będzie robione na kolizję, tym bardziej, że pan komendant nawet nie ma zatrzymanego prawa jazdy za to, no bo jest to fakultatywne, tak? Tam był zatrzymany tylko dowód rejestracyjny jego betki, więc nie wiem, czy tutaj w ogóle będą podstawy. Ja tutaj nie oceniam, bo jeżeli to jest faktycznie wykroczenie, wykroczenie tylko, to nie wiem, czemu chłopa mieliby wypierdolić z roboty. Następny news chyba jest najświeższy, czekajcie, wyłączę sobie, bo mi tutaj WhatsApp się dobija. Incydent z posłem Braunem w krakowskim sądzie. Zniszczył choinkę, jak czytamy na <laughs> Onet Kraków. Ten to ma zawsze pomysł zajebiste, naprawdę. Uśmiałem się. Ponieważ poseł Konfederacji Grzegorz Braun bezprawnie zabrał z budynku krakowskiego sądu ustawioną tam przez sędziów choinkę z bombkami wykonanymi przez sędziów. Wszystko chodziło o to, że nie spodobały się panu posłowi bombki. Pan poseł w ogóle ma takie wyobrażenie o interwencji poselskiej, że za każdym razem jak sobie gdzieś wejdzie, to może w dowolny sposób przeprowadzać tą interwencję poselską, między innymi też w taki sposób, żeby po prostu rozpierdolić choinkę w sądzie.
No i chuj, no i cześć.
No nie wiem, czy by komuś to uszło na sucho, z tego co wiem, to pan poseł nie ma nawet uchylonego jeszcze immunitetu, ale zakładam, że po tym może już mieć, bo się pewnie wkurwi sąd na to, bo te interwencje nie były do tej pory aż tak chyba kontrowersyjne, mianowicie nie spodobały się bombki, ponieważ były tam bombki chyba Unii Europejskiej, Ukrainy, jakieś coś tam mówiące o środowisku L G B T Q plus.
I <laughs> tak dalej. Poseł, normalny człowiek odpowiadałby tutaj za zniszczenie mienia, tak? Może nawet za jakieś zakłócenie porządku publicznego, ponieważ pan poseł po prostu wziął, rozpierdolił te bombki i włożył tą choinkę tak górą do dołu, do, <laughs> do kosza na śmieci przed sądem. Tutaj zniszczenie mienia pewnie byłoby na wykroczenie, podejrzewam, no ale tak czy siak normalny człowiek dostałby za to, podejrzewam, po dupie. Pan uznał tutaj kradzież choinki jako interwencję poselską. No tutaj się akurat nie zgodzę chyba z tym Onet Kraków do końca jako kradzież choinki. Nie był zabór w celu przywłaszczenia, pan sobie tego nie przywłaszczył, pan to po prostu wyniósł i wpierdolił do kosza, niszcząc bombki. Myślę, że to by tutaj znamion wykroczenia z artykułu sto dziewiętnaście paragraf jeden kodeksu wykroczeń akurat nie wypełniło. No zobaczymy, co się z panem posłem Braunem z Konfederacji dalej stanie. Jak czytamy dalej, tutaj nawet mam taki dosłownie rodem z U S A filmik z Policji Świętokrzyskiej, czyli z miejsca zamieszkania mojej dziewczyny. Skuteczny pościg ostrowieckich policjantów, jak czytamy właśnie na stronie Policji Świętokrzyskiej. W miniony poniedziałek policjanci z ostrowieckiej drogówki prowadzili pościg za Oplem, którego kierujący nie zatrzymał się do kontroli drogowej. Pewnie najebany. trzydziestopięcioletni ostrowczanin zignorował wyraźnie dawane przez funkcjonariuszy sygnały świetlne i dźwiękowe. Po kilku minutach pościgu uciekinier został zatrzymany. Fita-, finalnie okazało się, że powodem jego zachowania był wypity alkohol, no mówiłem, oraz brak uprawnień do kierowania. Klasyka, często ludzie sobie popełniają te dwa przestępstwa razem, bo jak ma cofnięte uprawnienia, też zależy, czy to był wyrok sądu, to te cofnięte uprawnienia, czy tylko decyzja administracyjna tam starosty, no bo jak starosty, no to wtedy nie popełnia przestępstwa. Teraz trzydziestopięcioletni uciekinier ze swojego zachowania będzie tłumaczyć się przed sądem. Dzisiaj ja korzystam z kubka mojej dziewczyny, który oddaje to, co moja dziewczyna myśli. Zajebie mnie za to. Ale to nic. Nie wiem, czy widzieliście, ale pojawił się w ogóle tutaj tak, tylko mi to wpadło. Pojawił się jakiś chłop na TikToku, na TikTongu, który, ja podejrzewam, że on się podawał za gliniarza, on chyba chuja tam nie był tym policjantem ostatecznie. Chociaż nie wiem, no nie byłem nigdy, w, no byłem tylko w jednej szkole policji, więc nie wiem, czy to tak wygląda, te, jakieś tam, nie wiem, te łóżka na szkole policji. Fakt, że są piętrowe najczęściej, także może to jest jakaś szkoła policji. Była tam też z nim jakaś foka. Generalnie, no cóż, znalazła się masa spermiarzy, którzy tam do tej laski, bo naprawdę no, ładna dziewczyna, nie ukrywajmy, która się podawała za policjantkę też, tam coś pierdolili w komentarzach u niego, oczywiście jego się pytali, jak <laughs> zdał testy sprawnościowe.
To niemożliwe.
W sumie nie dziwię się temu pytaniu. Dajcie znać, czy w, w komentarzach, czy faktycznie na jakiejś szkole policji tak to wygląda, bo ja tutaj mam dwie teorie. Albo chłop po prostu pierdoli głupoty, wcale nie jest tym policjantem, w zasadzie sam sobie kupił na Allegro koszulkę i po prostu nadawał z jakiegoś, nie wiem, pokoju swojej dziewczyny ze swoją dziewczyną, notabene, albo ktoś go sobie przemycił do szkoły policji, tak czasami bywało, nie takie rzeczy już na kursie podstawowym widziałem, jak byłem. Przemycanie chłopaków, dziewczyn do swoich pokojów, Uprawianie tam seksu z nimi na, przy, na jakieś, nie wiem, w czasie wolnym od <laughs> zajęć, to, to, już, to już grali, to nie, nie zdziwiłbym się, nawet mi powieka nie drgnęła, jeżeli by to była prawda. No i jeden ze smutniejszych newsów, który na dzisiaj mam i z mojego podwórka, bo wiecie doskonale, że mieszkam w Katowicach. Wybuch gazu w Katowicach, zawaliła się plebania. Pod gruzami znaleziono dwie martwe osoby. Do wybuchu gazu, jak czytamy na Onet Śląsk, doszło w kamienicy przy ulicy Bednorza, to są Szopienice, to jest w sumie niedaleko komisariatu piątego w Katowicach, gdzie mój dziadek pełnił służbę. Budynek zawalił się, niestety na skutek tragedii zmarły dwie osoby. Ciało pierwszej osoby strażacy wyciągnęli spod gruzów około godziny dwunastej trzydzieści, druga ofiara została znaleziona po godzinie czternastej. Służby przekazały, że pod gruzami nie ma już innych osób. Wcześniej straż pożarna informowała, że ze zgliszcz wydobyto siedem osób. Ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Ale to jest w ogóle taki zajebisty newsik co do tego. Wiem, że no to wielka tragedia, no bo zginęły dwie osoby, zawaliła się, zawaliła się kamienica, także straty w mieniu tutaj też są duże. Mogło się stać dużo więcej. W ogóle tutaj widzimy strażaka. Pierwszy raz widzę, żeby strażak miał taką kamizelkę oficer prasowy. Strażacy uratowali pieska z tych zgliszcz. Gdzieś tam się zawieruszył taki, taka dosłownie mała kuleczka. Jak mi się uda to znaleźć na Instagramie, to wam wmontuję do filmu. Szacun dla strażaków. Tutaj policjanci widzę, że zabezpieczali miejsce, także szacun też dla nich. No roboty podejrzewam, że od chuja i dla straży, i dla policji. Teraz jeszcze trzeba przecież to wszystko poustalać, jak w ogóle do tego doszło, czemu się tak stało i kto w końcu za to beknie. Bo no kurwa, to jest wybuch kamienicy, ludzie. Tu się mogło wydarzyć wszystko tak naprawdę. I tak naprawdę tylko, że zmarły dwie osoby, to, to jest, to jest duże szczęście, wydaje mi się, bo ta kamienica wygląda no, wręcz okropnie, jest praktycznie cała zburzona. Kolejny pozytywny news z Żor, czyli też z mojego podwórka, bo ze śląskiego podwórka, jak czytamy na nowiny kropka p l, młody policjant, który uratował kobietę w Żorach, będzie służyć w Wodzisławiu. Co ciekawe, jest to gość ze szkolenia zawodowego podstawowego, także mordo, duży szacun dla ciebie. Mam nadzieję, że nie robiłeś tego po prostu z gołymi rękami, tylko miałeś przy sobie chociaż jakieś S P B. Chłopak uratował kobietę. O, tutaj widzę pana komendanta Szkoły Policji w Katowicach, pana oficera, no. I pana posterunkowego, panią oficer i jakiegoś chłopa, nie wiem kto to jest ten po lewej. Chwała za profesjonalizm i odwagę. Młody policjant, który usłyszał wołanie o pomoc, natychmiast zareagował. Zdarzenie nie należało do najłatwiejszych, agresor oblał kobietę benzyną i groził, że ją podpali. Posterunkowy Konrad Rutyna, no tutaj rutyna go nie zjadła. <laughs> Haha, kurwa, nie jestem dumny z tego żartu. W szkole policji w Katowicach stanął na wysokości zadania, za co odebrał oficjalne podziękowania. Chłopakowi rower dali chociaż, kurwa, nie jakąś kartkę. Sfrustrowany przestępca wtargnął do samochodu kobiety, oblał ją i wnętrze pojazdu benzyną i trzymając w dłoniach zapalniczkę groził jej śmiercią. O zdarzeniu, do którego doszło w Żorach piętnastego stycznia, pisaliśmy szczegółowo tutaj. Na parkingu restauracji przy ulicy Kościuszki około trzeciej trzydzieści mężczyzna, który zbiegł w czasie policyjnego pościgu, napadł na przypadkową osobę. Podejrzewam, że chciał wymusić po prostu jakąś podwózkę albo, nie wiem, wyjście z samochodu, czy właśnie nawet jakiś krótkotrwały zabór pojazdu, żeby po prostu spierdolić dalej policji. No naprawdę duży szacun, mordo, za to, jeżeli to oglądasz. Wiem, że tam paru policjantów ze, szko- ze szkoły, szczególnie młodych gliniarzy mnie ogląda, także jeżeli to oglądasz, to Cały czas duży szacun dla ciebie i no, zawsze bezpiecznych akcji, oby jak najmniej właśnie takich, jakichś pojebów z benzyną, który chce kogoś podpalić. Kolejna aferka się kręci, zgadnijcie z czym, z mandatami. Więc wyborcza kropka p l Rzeszów. Policjanci skarżą się, że są zmuszani do wypisywania mandatu. dziewięćdziesiąt procent to mandaty karne. Bardzo dobrze, że policjanci o tym mówią. Szkoda, że anonimowo, no ale nie dziwię się, jakiś... Ja też bym na ich miejscu wolał niektóre rzeczy przemyśleć, niż potem mieć przepierdolone w policji. Policjanci pracujący w krośnieńskiej drogówce skarżą się Wyborczej na zachowanie swojego naczelnika. Nie na tym polega służba, by tylko karać i jeszcze raz karać. Oczywiście. A niestety niektórzy podchodzą do tego z filozofią, szczególnie stare betony, jebać, karać, nie wyróżniać i, i tyle. Jeszcze dorabiają sobie do tego jakąś pojebaną ideologię, robią to tylko po to, żeby się przypodobać swoim przełożonym i trzymać się stołka. Do redakcji wyborczej trafił anonimowy list podpisany policjanci Wydziału Ruchu Drogowego K M P Krosno. W jego treści czytamy, że policjanci z krośnieńskiej drogówki mieli być zmuszani przez swojego przełożonego do nakładania mandatów karnych na kierowców. Pouczenia za drobne wykroczenia mają być niepożądane, a sami policjanci są oceniani tylko na podstawie liczby wypisanych mandatów. Pokazywałem wam zresztą już różne tabelki, jak sobie jacyś właśnie kierowniczkowie, naczelniczkowie, no po prostu ludzie niekompetentni, którzy nie mają pojęcia o pracy w policji, na czym to powinno polegać w cywilizowanym kraju. No i bardzo dobrze, że policjanci o tym mówią, mam nadzieję, że coraz więcej takich smaczków od jakichś idiotycznych decyzji przełożonych będzie wychodziło. No jak widzicie, widzicie, po, po raz kolejny potwierdza się to, o czym mówiłem, że kierownictwu policji wcale nie zależy na waszym bezpieczeństwie, moi drodzy. Tutaj się liczą tabelki, tutaj się liczy to, żeby sobie walić konia pod jakieś słupeczki. No i jeszcze jedna aferka dla was. Policjantka dostała nagrodę pieniężną za pomoc kobiecie, o której nikt nic nie wie. Policja nabiera wody w usta. Kurwa mać. A to nie pierwsza taka afera w sumie. Kolejna afera w policji. Funkcjonariuszka z Przeworska dostała nagrodę od komendanta głównego policji za pomoc w ofierze przemocy. Kurwa, gdzie jest Przeworsk? Znowu Podkarpackie, no ciekawe, coś to Podkarpackie nie ma dobrej prasy ostatnio. Współorganizatorem konkursu była Niebieska Linia. Podkomisarz Renata J., naczelnik Wydziału Wspomagającego w Komendzie Policji w Przeworsku, odebrała gratulacje nagrody rzeczowej i gratyfikacje finansowe za zwycięstwo w konkursie Policjant, który im pomógł. Problem w tym, że chociaż miała bardzo interesować się poszkodowaną przez długi czas, nie jest w stanie powiedzieć, komu tak naprawdę <laughs> pomogła. Słuchajcie, nie wiadomo, czy to jest prawda, także jeżeli pani Renata J, pod, pani komisarz, o oficer, kurwa, to z szacunkiem, przepraszam, pani podkomisarz Renata J. jednak pomogła tej pani, no to tutaj się kajam i mam nadzieję, że, że tutaj wszystko zostało wyjaśnione, ale jeżeli nie, no to się nie kajam. <laughs> Słuchajcie, standardowo linki do wszystkich artykułów będziecie mieli w moim w linku, kurwa, co ja mówię, w ogóle nie wyspany jestem. Będziecie mieli w opisie filmu, także możecie sobie o wszystkim tym przeczytać. Jutro, czy to poniedziałek was zapraszam pewnie na film zaległy z czwartku, czy tam ze środy, a w środę już normalny film, pierwszy w lutym. Ja zapraszam na mojego Twitcha, gdzie streamuję różne gierki, na mojego Discorda, na mojego Instagrama. Trzymajcie się i hej.